Dobra, widzimy się znowu, nagrywam. Dobra, widzimy się znowu, nagrywam ten odcinek od razu po tamtym. Patrzcie, bandyci źli. Wiem, czym strzelać, weźmy to z oczym. Tą beczkę trafię i kabum. O Jezu. V bijemy z ręki. O Jezu. Sorry. Bandicam ogar. Dobra, teraz pistolecik. Bitch. Ha, dziewczyna cię na rękę pobiła. Lamus. Tu są skrzynki z kasą. No tam, gdzie byłem, też ominąłem wiele, ale mi się nie chciało zbierać na odcinku. Serio? V wykonać atak wręcz? Przeczytałem trochę klawiszy, zanim grałem. Surprise! Lit, czy jak to się wymawia, ta syrena, bądź była moją pierwszą postacią, ale prąd odłączyli, co nie się nic nie zapisało. Dobra, tutaj mamy broń Hyperion, ona jest najdroższa broń jest Hyperion Dishon. <clears throat> Hyperion najbardziej się przydaje. Dobra, sobie zmienię, przytrzymałem E. Patrzcie. A ja mam w tym w pre-sequelu shotguna tego Hyperion ma celownik. Naprawienie Claptrapa, co nie? Ja bym mógł pobyć i go wyprzedzić. Tam będzie skocznia taka. I tam jeszcze bym się nauczył skakać. Czasami tu się buguje tak. Ammo do snajperki, 30 sztuk. No widzicie, tutaj było takie coś. Taki podest i miałem się nauczyć skakać. Walcie heady wszystkim. A shotguna się zadaje najwięcej z daleka. Z bliska znaczy.
Claptrap, ogar, poszli już. Jaki cykor. Przez przypadek strzeliłem. Z bliska nie przybliżam, nie ma po co. I te skrzynki się odnawiają ze wszystkim. No, z broni się odnawia, ale są te same. Wow, ale mi się buguje. Boom headshot. Jak bijemy poziom, to sobie dodajemy, ale od piątego levela. Jak bijemy piąty level, musimy dodać w moc. O Jezu. Tą beczkę, żeby nie strzelili, to dednę.
You were the right choice, friend. Now go. I'll call you.
Tu jest ammo. Kasa, kasa, kasa. Kasa, no na przykład tutaj. No, to jest ammo może być. Ale to ammo u góry bym chętnie wziął. Kasa mnie nie obchodzi. Wiem, że ona się będzie odnawiać, ale wolę ją zostać na później, bo on teraz mi się nie chce zbierać. Do snajperki już mam pełno. Tutaj mamy tą nową tę stację.
Attention, citizen of Firestone! There is no cause for alarm!
Mówi o mnie.
Has resolved the problem!
Poczekajcie, coś na odcinek pokażę.
Gone that time.
Takiego amazing.
Had to lock the place up tight. I'll let you in. Come on. Damn it. Blasted circuits are on the fritz again. Give it a go from the switch out there, would you?
<laughs> Misja. Patrzcie, widzicie? Ale tam się wejść nie da, szkoda. A i to jest to, po płachtach da się chodzić.
Trzeba zewnętrzną otwarciem otworzyć, bo ten zedzik przypalił. Żed. Za dużo lola. Zed. I te plansze kocham, one są super. Patrzcie. Fajny lekarz. Dyplom chirurga. Chirurga, ojej.
Thanks for opening her up again. They said
No nie gadajcie.
those doors.
Szafka mi zniknęła.
Now I can't get
Czasami bugi w tej grze, tutaj zawsze są trzy szafki, powinny być. W tym miejscu jest trzecia, co nie? A wy jakąś widzicie trzecią? Czasami jest bóg, że znika, Jezu. Dobra, jak chcę się rozliczyć i mamy na przykład 1, klikamy E, porozmawiaj, klikamy to albo Enter. Wow! 48 expa i 00000 kas. Skagi ubrany.
Now that we're done with all that, please follow me and I'll open the gate for you.
Mamy nadzieję, że się seria spodoba. Najlepsza gra moim zdaniem. No oprócz prequela i dwójki. No i Claptrapa rozwali, co nie? Już jest po was. Biczysz. Bicz. O, dostał heada. To mnie rozwala w tej grze, że na przykład oni potrafią dostać 5 headów. O i potem będą tarcze takie fajne. Niewidzialne osłony.
Looks like he got under Nine Toes' skin. Don't worry.
No tego dziewięciopalcowego chyba zabijemy w czwartym odcinku, to jest drugi.
I knew you were the right choice. There's a proto-robot needs our help.
Idę po zestaw naprawczy.
Kindly give him a hand.
No tak, no, biorę tę misję. No ta skrzynka tutaj stała i ona jest zestawem naprawczym. Też fajnie tak zrobione. Teraz skagi trzeba będzie zabić. Tu, tu, tu. Będziemy wchodzić. Tu, tu, tu. Dobra, ja kończę odcinek, widzimy się już zaraz w następnym.